Jest to plecak.
Ale już drugiej generacji zawiera ona 28 części. W środku tutaj mamy specyfikację typowo dla elektryka. Oczywiście kolorystyka jest dopasowana do naszego loga, czyli czarno-czerwona. Ta czerwona powłoka tutaj od dołu jest pokryta plastikiem. Dlaczego? Użytkownicy idą w budowie w ciężkich warunkach, gdzie stoi woda. Śmiało do tej tutaj części można go zanurzać w wodzie i plecak nie przemoknie do środka.
Widzę też tutaj bardzo solidne pasy.
To jest tak zwaną gąbką memory, czyli ona pamięta ułożenie ciała. Idealnie dopasuje się do kształtu ciała. Nawet jak ktoś ma problemy z kręgosłupem czy bolą go plecy, ten plecak nie spowoduje nadmiernego bólu. Dodatkowo tutaj są miejsca zapożyczone z amerykańskiej armii, gdzie można na karabinczyku dowieszać sobie różne innego typu narzędzia, czy nawet termosik.
No to super. Widzę tutaj też bardzo solidną rączkę.
Tym odróżniamy się od konkurencji, że nasz uchwyt jest przynitowany do ramki. Dlatego nawet jeżeli ten plecak będzie ważył 200 kg, nie da się wyrwać tego uchwytu, co powoduje to, że użytkownik może nim szarpać, chwytać energicznie, to nigdy nie zostanie mu sama rękojeść, tylko zawsze będzie podnosił cały plecak.
Domitech. Sklep i serwis z elektronarzędziami.